Dzień dobry, witam wszystkie bliźnięta na czytaniu energii ogólnych na miesiąc maj 2022. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, one może rezonować z Wami, ale nie musi. Jeżeli z Wami rezonuje, to zabierzcie ze sobą wszystko właśnie to, jeżeli nie, to pozostawcie żywiołom. Moi drodzy, do tego czytania użyję talii Boski Tarot i mam dodatkowe przesłanie również wylosowane dla Was na ten miesiąc. Bardzo dziękuję Wam za lajki, za pozytywne komentarze, za maile. <clears throat> Jeżeli macie pytania do mnie albo do moich kart, zapraszam bardzo serdecznie do kontaktu. Mój adres mailowy znajduje się poniżej w opisie filmu. Drogi odpowiedzi na Wasze pytania są trzy, a mianowicie w formie filmiku publicznego na YouTube albo w formie tekstowej, prywatnej na maila. Jest też możliwość zamówienia sesji telefonicznej. Dobrze, zaczniemy czytanie na miesiąc maj od właśnie przesłania. I tutaj mamy 29. Szczere relacje. I zaraz przeczytam, co ta karta oznacza, a potem odniesiemy się również do niej w dalszym czytaniu. Szczere relacje. Przynieś swoją świadomość ludziom, którymi się otaczasz. Toksyczne skojarzenia mogą wywoływać stres, smutek, obawy i inne negatywne emocje. Ważne jest, abyś był uczciwy w stosunku do swoich najważniejszych relacji. Nie ogranicza się to do romantycznych związków i może obejmować pracodawcę, członka rodziny lub przyjaciela, który ma duży wpływ na Twoje życie. Zastanów się, czy związek powoduje niepotrzebny stres, czy Twoje życie społeczne jest źródłem negatywności. To ćwiczenie nie dotyczy winy, po prostu decydujesz, jak różne związki wpływają na Twoją energię emocjonalną. Jeśli w związku występuje napięcie, spróbuj przeprowadzić zdrową rozmowę z tą osobą. Weź na siebie odpowiedzialność za swoją rolę do tej sytuacji, ale jasno określ, czego chcesz w rezultacie. Sprawdź, jak odnosisz się do ludzi, których spotykasz. Zdrowe relacje wnoszą więcej zdrowia do Twojego życia. Jeśli związek jest szczery, komunikacja jest rozluźniona, istnieje uczciwość, obie strony czują się wzmocnione, a Twoje życie jest naprawdę lepsze z tą osobą w nim. Zobaczcie na tej karcie dwie wróżki.
Dwie wróżki natury przytulają się, gdy patrzą na piękny krajobraz, który jest jednocześnie śnieżny i pełen kwiatów. Silne relacje nie są sezonowe ani dostępne tylko wtedy, gdy jest to wygodne. Kiedy jesteś w idealnych związkach, możesz znaleźć piękno, wdzięk i urok ludzi, z którymi jesteś. Motyle fruwające wokół kwiatów wskazują, że jesteś w stanie dokonać zmian niezbędnych do tworzenia miłosnych i pozytywnych relacji. Kwiaty reprezentują błogosławieństwa, ochronę i potencjalny wzrost na wszystkich poziomach. Przed tobą jest sytuacja, z którą musisz się zmierzyć. Zasługujesz na relacje, w których jesteś kochany i wspierany. Szczere, optymalne relacje będą dla ciebie o wiele zdrowsze na dłuższą metę. Okay. Położymy sobie tą kartę tutaj <clears throat> i przechodzimy do tarota. Oczywiście ja karty wcześniej oczyściłam, potasowałam, więc możemy przejść od razu, drogie bliźnięta, do czytania. Energia główna. Energia główna miesiąca maja. Jest to ósemka mieczy. Moi drodzy, trzeba wyjść z pewnego rodzaju ograniczeń. Być może będziecie chcieć to zrobić. Zmienić zupełnie sposób myślenia, sposób analizowania pewnych rzeczy, uwolnienia się od pewnego sposobu myślenia albo właśnie od ludzi, którzy powodują, że wasze myśli są toksyczne, niebezpieczne dla was, dla waszego zdrowia. Pamiętajcie, że ósemka mieczy to jest karta, która mówi o takiej mentalnej zależności, o mentalnym przywiązaniu do pewnych rzeczy. Zawsze można się z tego uwolnić. Wszystko zależy od was w tym miesiącu, drogie bliźnięta. Nie dajcie się tym mieczom, które mogą was próbować dotknąć, bo dopóki wasza głowa na to nie pozwoli, one nie są w stanie zrobić wam żadnej krzywdy. Co przechodzi do przeszłości? <clears throat> No, piątka mieczy. Do przeszłości przychodzi, patrząc na tą ósemkę mieczy, to, że ktoś nad wami wygrywa. Ktoś wygrywa nad waszym sposobem myślenia. Że ktoś tak wami manipuluje, że wy idziecie w stronę mentalną nie tą, którą powinniście.
Do przeszłości odchodzi też osoba, która właśnie może powodować takie sytuacje. I jak tutaj czytałam o tej karcie, tak, to może być każdy, to może być partner, rodzina, szef, ktokolwiek, przyjaciółka. Zauważcie, że to przechodzi do przeszłości. Tylko od Was zależy, jak myślicie i kogo dopuścicie do swoich myśli. Czyli poczucie zwycięstwa nad Waszymi myślami odchodzi do przeszłości. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego właśnie ten miesiąc na to wskazuje? Dlatego, że rycerz kielichów, że Wy zaczynacie spoglądać na siebie w zupełnie inny sposób. Zupełnie tak jakby kochając siebie, tak? Zaczynacie dostrzegać swoje serce w swoim wnętrzu. Dlatego, że być może pojawia się inna osoba, która próbuje Wam wytłumaczyć pewne rzeczy, która przychodzi do Was z tak zwanym sercem na dłoni, prawda? Dlatego Wy w tym miesiącu możecie, drogie bliźnięta, właśnie porzucić tą osobę, która powoduje negatywne wibracje. Także jest to bardzo prawdopodobne dla niektórych z Was, że pojawi się nowa osoba, świeża osoba, może zupełnie Wam nieznana, ale która wprowadzi nowy emocjonalny Wasz wizerunek, nowe uczucie, nowe uczucie przede wszystkim do siebie, bo to jest najważniejsze. I spoglądanie na siebie nie z perspektywy myśli, które mnie ograniczają, tylko z perspektywy właśnie serca, uczuć, które są niezmiernie ważne dla nas w życiu. Wyzwanie w tym miesiącu, drogie bliźnięta, to dla Was jest księżyc. Nie zastanawiajcie się zbyt długo, jaką drogą podążać. To ja tutaj widzę pewnego rodzaju manipulację. Wiem, z doświadczenia wiem, że człowiek, który potrafi manipulować inną osobą, nawet jakby był naprawdę dla nas i dla naszego umysłu świadomy, to znaczy chodzi mi o to, że wy jesteście świadomi tego, że ta osoba wami manipuluje, a i tak podążacie za tym, prawda?
Dlatego wyzwaniem dla Was może być obranie właściwej drogi. Nie zastanawiajcie się, idźcie za głosem serca. Nie za tym, co ktoś Wam cały czas mówi i mówi i wmawia przede wszystkim. Bo to, co ktoś Wam wmawia, niekoniecznie może być prawdą. Wy możecie być zupełnie inną osobą. Także nie cofajcie się. Nie zajmujcie się właśnie tymi osobami, które zwyciężają nad waszymi myślami. Zajmijcie się osobami, które was wspierają. Może w nowy sposób, zupełnie wam nieznany, ale jednak. To jest moja interpretacja. Natomiast co karty radzą na to wyzwanie? Jak postępować? Siła. Właśnie strategia. Mieć tą moc w sobie. Moc działania, moc ujarzmiania swoich myśli. Bądźcie silnymi osobami w tym miesiącu. A wtedy wasza droga wyklaruje się sama. I wasze serce poprowadzi was ku właściwej drodze. Wasza subtelność też was poprowadzi. Bądźcie silni, niezłamani w swoich postanowieniach. Ja mam wrażenie, patrząc na te karty, że wy mimo wszystko będziecie mieć właśnie siłę i moc, żeby zostawić stary sposób myślenia, odczuwania na rzecz czegoś zupełnie nowego. I to będzie dobre. Czyli zostawiamy osoby, tak, relacje, które nam nie służą, na rzecz tych, które jednak przynoszą nam zdrowie i radość. Co jest waszą siłą w tym miesiącu? No wiadomo, co jest siłą, tak? Ale co jest waszą siłą, moi drodzy? Proszenie o pomoc. Waszą siłą jest dostrzeżenie, że można żyć zupełnie inaczej. Że nie trzeba cały czas żyć w biedzie, tak? Ja nie mówię tutaj o czysto finansowych sprawach, aczkolwiek też może to niektórych was dotyczyć, że nie trzeba, trzeba umieć prosić o pomoc. Miejcie na tyle siły w sobie, żeby poprosić tą osobę, te emocje, swoje serce przede wszystkim o pomoc. Zapytajcie się swojej czakry serca, czego ona potrzebuje. Co jest dla ciebie najważniejsze? Spokój czy brak spokoju? Silna wola czy brak silnej woli? Obranie właściwej drogi czy wahanie się?
Pozytywne myśli czy negatywne myśli. To jest Waszą siłą, drogie bliźnięta. I wynik, jaki tutaj mamy w tym miesiącu, to jest szóstka mieczy, no i bardzo pięknie odchodzenie, przepływanie. To jest karta brama. Ja odchodzę od tych mieczy i omijam te miecze, które mnie tutaj blokują. Na tej zasadzie, o której mówiłam. Jeżeli poczujecie w sobie siłę, będziecie działać z poziomu serca. Nie będziecie ograniczać się umysłowo, myślowo. Będziecie umieć prosić o pomoc. To ta łódka zaprowadzi Was tam, gdzie potrzebujecie. Już nie tylko emocjonalnie, tak, uczuciowo, ale przede wszystkim właśnie myśli. To są bardzo ważne. Zwróćcie uwagę w tym miesiącu na to, jak myślicie, o kim myślicie, z kim przebywacie i czy macie siłę na to, a macie, żeby to zakończyć. Na poziomie, pamiętajcie, że jest to czytanie ogólnie, to jest na poziomie każdym. Ok? Ja sobie dociągnę jeszcze jedną kartę i zobaczę, co jest w podstawie. Tutaj <laughs> mamy ósemkę kielichów, no nic więcej nie muszę powtarzać, po prostu odchodzenie. Odchodzenie nie tylko mentalne, ale też je emocjonalne i na tym zakończę. I tutaj mamy jeszcze szóstka denarów, czyli równowaga, dawanie i branie. Jeżeli dużo dawałeś od siebie, to teraz jest czas, żeby dostać wsparcie od innych. Bardzo klarowne czytanie. Życzę Wam wszystkiego dobrego, drogie bliźnięta, wspaniałego miesiąca i miejcie w sobie tą moc pozytywnych myśli i odchodzenia od negatywów. Pozdrawiam.